Live. Więc to jest kooperacyjny StarCraft z Tybkiem. Chcesz się jakoś przedstawić ambitniej, to ten.
Mm, Witam serdecznie wszystkich. No, co ja się będę przedstawiał? No, Kto wie, kto wie, to ja jestem, a kto nie, to...
Dobra, ja jestem Maciej i tyle. Tak, ty jesteś, jesteś związaną ze sceną. Jaką jesteś sceną związaną?
Nie mówmy tego na głos, nie, nie.
Tak? Nie chcesz się przyznawać? Dlaczego?
Nie, no dobra, jestem związany ze sceną Lola w sumie.
League of Legends. To tak brzmi gimbusiarsko.
Tak. League of Legends, dobra.
League of Legends to jest dumna nazwa. To jest...
League of Legends. Ale powiem ci, że ostatnio krypto gram w Dotę dużo, dwójeczkę. I...
Jak powiesz to, to nie będzie jakaś zdrada stanu?
Nie, właśnie... Wiesz, dobrze jest e, jakby zanurzasz, zanurzać się w jakieś inne sceny i sprawdzać, co oni tam mają, co mają lepiej, co mają gorzej, nie?
No ja wiem, to jest normalne. Nie wiem, jakoś się nie mogłem do, do tej, jeszcze do tej Lola się zmusić, ale na przykład nie, co ostatnio dziwnego testowałem.
No. Hmm. No spamowałeś mi, że tego engineering coś tam, czy nie, czekaj, Robocraft, tak?
A nic. Nie. Space Engineers i Robocrafta. No tak, niestety.
Właśnie, to widziałem.
Dobra, mamy tak. Sytuacja taktyczna jest taka, że mamy dwóch gości. Czekaj, tę grę zagrajmy normalnie, żeby po prostu mi spuścić łomot. Ty grasz protosami z Zerg.
Dobra, ale...
Ja zacznę od jakiegoś six poola, żeby tamtego Zerga pocisnąć, bo mogą być dwa Zergi.
Dobra.
Zobaczymy.
A powiedz mi, to odpaliłeś normalną grę, czy to jest poza rankingowa, bo już nie wiem.
Nie, to jest rankingowa. Nie sprawdziłem w ogóle, czy nas wbiło do rankingu.
A norma, taka rankedowa. No dobra, ale nie wiem, ile gier trzeba rozegrać, czy jedną, czy trzy, nie pamiętam tego.
Bo teraz jest... Nie, normalnie było tak, że po tym jak... O, życzą życzenia. W L H F, mili ludzie.
Standardowo.
To, to jest niespotykane w dwa na dwa.
Rzadko, rzadko.
<laughs>
Zazwyczaj jest zerg i oni piszą coś w stylu, żeby odwrócić tylko uwagę i tak dalej, a tu już jest kanion na rampie.
Tak, dokładnie, że jest fajnie, fajnie, a lecą już, lecą już z six poolem.
<laughs>
Jeszcze niektórzy na przykład się pytają tak grzecznościowo, co jest grane, to znaczy jak nie macie rasy. To jest też pole do nadużyć.
Tak, jest takie, wiecie, jak jest dzień, jak tam się czujecie i tak w ogóle zagadują.
Tak, piękna pogoda, jakiś piękny dzień.
No,
Nie, ja wysyłam dronkę na zwiady.
ja też poślę, żeby się, żeby się rozegrać, wiesz?
Ty też. Aha, to spoko. To ja, dobra, to ja moją będę...
Ja muszę trochę tak multitasking tu
Dobra, to ja moją tutaj już płodzę ewentualnie.
rozgrzać, rozgrzać siły.
Właśnie rozgrzewać. Ty tam pewnie jakoś spamujesz tymi pyłami. Nie, nie widzę teraz kursora.
Tak.
Ja sobie zrobiłem kilka zmian w moim życiu. Na przykład przyporządkowałem, e, zwykle miałem gdzieś daleko tę haczernię i w ogóle główną bazę, a teraz mam ją pod, jak to się nazywa, pod piątką.
No.
Więc wszystko pod...
A, to i tak daleko. Ja mam na piątce <laughs> mam robo zazwyczaj.
<laughs>
Robo Bay. A jak gram z Zerga...
Okej.
Znaczy ja mam... Jestem przyzwyczajony tak, że pod czwórką.
Ty, ty, ruszaj tam, ruszaj, szukaj, szukaj.
Czekaj, czekaj, niucham. A, nie, zbindowało mi się źle. Boże.
Dobra.
Dobra, mam.
Jeden jest Zerg. I Zergiem powinien być, już ci mówię nazwisko, Zun.
Ten na dole. Tak, obczaj, czy nie ma jakiegoś cheese'a.
Dobra, Zun jest Zergiem.
To jest ważne.
I z tego co widzę, robi jakiś tam ten, no dużo dron jest, nie?
No nie, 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 nie.
To tam pula nawet nie ma, uważaj na tego, bo ci będzie zaraz dziabnie.
Nie ma jeszcze pula.
Okej.
Dobra.
Jak drugi nie jest Zergiem, no to jest strasznie sympatyczna sytuacja. Bo tam widzę, że jest Go Nexus Ferry. <laughs> Nawet wyślę dwie drony, bo mnie stać.
Jaki bogacz. Dobra, zobacz tego drugiego, bo on jest losowym gościem.
Jest losowy. On jest tym drugim złym, złym bliźniakiem. On to idzie.
Teran.
Teran.
Nie!
Doskonale.
Dobra, dałem radę. Dwie te mnie gonią.
Ej, no co wy nie biegniecie? Może te mi się jednostki. To będzie już fail, widzę, ale okej.
Ja też, ja tak dawno w tą grę nie grałem, <laughs> że jest taki, wiesz, twój mózg ci krzyczy, musisz zrobić teraz tą jednostkę, teraz tu postaw, a ty rękami nie nadążasz, taki totalnie, wiesz.
Dobra. Słoń widzi, że są te.
Ja coś spróbuję im tu ścisować, jak mi się uda. Widzę, że też dronką fajnie stoisz, Le leżaking. Ej, idzie Reaper, Reaper, Reaper jest zagrany. Tak by the way.
Zepsuł mi świnia. Czy nie są tacy źli?
Nie, oni ogarniają chyba. Właśnie mi też, też zepsuł.
O, ja tego Reapera mam tutaj. Nie, ogarniają. To niedobrze, zupełnie bez porażka totalna. Dobra.
<laughs> Widzę, że chciałeś ostro przycizować.
Tyle. To było żałosne bardziej. Tyle.
Dobra, to ja się będę bronił teraz, bo...
Ale to było słabe. Dobra. Dobra, linki już zbiegają. Mają ekonomię na dwie bazy, ja mam dwie dronki na krzyż. Będzie niezłe ten, nie wiem, tylko masz słonia u siebie. Nie pozostaje mi nic innego, jak w jakiś żałosny sposób próbować ratować tę moją sytuację tutaj.
E, dwa Reapery są u mnie.
Ty sobie poradzisz z niej?
Raczej tak.
O Boże, jak to nudzi.
A...
Może by nudzić. Kurde, tam ci się wymknęli. Ale dobra, widzę, że tam już masz tego słonika człowieka.
Tak, mam już Stalkera.
No i nie wiem, trzeba będzie się tutaj bronić. No będziemy, ja jestem za żółwiowaniem takim. O, zginął pajac.
Jeden tak, jeszcze jeden tu lata. Doleciał mi następnym, ale widzę to.
Będą tak, szybkie linki zaraz.
Uważaj, żeby ci od tyłu nie wleciał, bo one gdzieś tu są.
No to niech mi wlatuje, tak powiem.
Wbiegają do ciebie. Tak są.
No tyle, no to sobie biegają, się ośmieszają. Okej. Eee, ja jedyną widzę szansę w tym, że narobię roachy i zablokuję nas.
Tak, tak, rób roache. Ja zrobię robo jakieś tutaj. Też coś tak klasycznie, klasycznie bardzo.
Mm.
Będziemy musieli się po prostu zekspansować tu na dół, bo widzę, że Zerg, Zerg gra mega makro, a Teran, wiesz...
No i tyle. Na stówę masz trzy expy.
Zużył trochę minsów Terran na te śmieszne te Reapery. Ile tam ich? Ach, trzy zużył, to, to sporo.
Co ja bym zrobił teraz? Na... Pasowałoby ich zeskaucić. Mam tam mam słonia, zaraz tam go gdzieś zapodam. Szkoda, że drugiego nie wysłałem, ale ja tam myślałem o czym innym zupełnie. Warto by było zobaczyć, co oni tam głupiego odwalają. Aha, bo tu ten, ten, ten słoń leci, ten słoń stoi.
Jeszcze obsa zrobię.
Masz opsy, świetnie.
Aha, to są tw- a to nie są twoje, dobra.
Nie, nie, nie. To jest jakaś banda zwiadowcza, ale są... One są przyspieszone? Nie. Czy on coś knuje?
Tak.
On coś knuje strasznego. Boże. O matko. Przylecą zaraz muty w jakiejś takiej ilości patologicznej.
Też się tego boję.
Na stówę. Pewnie Terek zbierał gaz na te swoje reapery, porzucił to, bo pamiętaj, że są te buildy, których nie ogarniam, czyli takie, gdzie można przerzucać.
Tak, na dwóch to takie śmieszne.
Tak, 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 tak. To zaraz, zrobię już tej szkołę tych jednostek, nawalę sobie, nawalę sobie słodkich, tych takich, jak to się nazywa?
Ale spoko, bo ja już... Ja już pędzę obsem tam.
Pełzacz zarodnikowy. <laughs> Pełzaczy zarodnikowych i wiesz, <laughs> ty nie grasz w polskiej wersji, co?
Nie, oj, Medivac leci.
I masz miny, uważaj.
Domyślam się właśnie. Właśnie, to jest problem z tymi minami.
Ale widzę, że też tak się bawią słodko. Właśnie takie coś, no takiego luzu potrzebuję. Czekaj, ja będę miał zaraz opsy.
Też muszę zrobić na szybkości, no ale...
I gdzieś ten medivac się tu ukrył. A tutaj nudzi. Porozrzucał tych min pewnie i tyle. Go widzieli.
Nie wiem, czy on to minę zgarnął, czy nie.
Na stówę jest jeszcze jedna. To jest na stówę takie mędziarstwo, żeby ponudzić człowieka, żeby zanudzić na śmierć.
Są dwie, dobra, widzę je obydwie.
A w tym czasie na pewno hodują zerga jakiegoś. Jestem na sto procent pewny. O, ty, zobacz, co ta menda robi. Jest.
Właśnie mam taki plan. Chwila, chwila, multitasking.
Spoko.
Lecę.
Wiem, to też...
Roachwarren. Roachwarren, czy jak to tam? Tu jest spor jeden. Aha, i zobaczył mnie.
Ale nie wiemy...
Tylko nie, nie wiem kompletnie czym mnie zobaczył, bo ten spor był tutaj daleko.
Banelki, srelki. Hmm. Dobra, ja sobie wreszcie ekspię z cyklu mądre decyzje pod koniec życia. <laughs> I, z- i zobaczmy.
No to jest, to jest idealny moment, powiem ci.
Tu stoi ktoś, tak, jak na zerga po prostu w do, do, dobry czas, dziesiąta minuta.
Ten timing.
Super. No to tak, drony mi się zgadzają, roaches są szybkie. Ja idę w miks, no właśnie. Idę w miks, no najpierw to, że chcesz budować wszystko, żeby wszystkim się bronić, to wchodzą wtedy dramaty.
No, to jest najgorsze.
To jest straszne, to jest głupie, no ale do tego doprowadziłem.
Przydałoby się ich zeskaucić mimo wszystko, kurczę. Tu stoi Medivac.
Uwaga, zobaczę.
Na środku.
Dobra, jest tak. Faktoria. Nie, Terek widzę robi taką masę typową, na stówę. O, dobra. Widziałeś więc, co tam się działo, co tam mieszkało i co tam chce nas zawyć. Na stówę zaraz przyjdą.
Hmm.
Będą banelki, terki i inne takie. Ja oczywiście jestem na biedzie totalnej. Chcę zrobić fungala, ale...
No to powiem ci, masz, masz misję, no.
Jest. Tak.
Scout poszedł na mnie, więc pewnie...
Na mnie też, no on wszystko widzi. Wszystko wie. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Oni, oni wiedzą i widzą.
Mhm.
No dobra, na goldzie widzę jest. Jakim cudem chatę odkryłem, bo dałem ten. Tylko tam na goldzie była faza wczesna.
Uważaj, bo leci medivac od twojej prawej strony i nie wiem, czy nie chce ci wlecieć tam gdzieś.
Nie, leciał w dół, nie?
O nie wiem, on gdzieś tutaj tak zataczał. No ale nie widać go, dobra.
A to spoko. To zapraszam. Pewnie sprawdzał, czy mam expa. Na stówę tam siedzi jakiś marin albo mina. O.
O, popatrz, są jeden zero mariny, dość sporo.
No spoko.
Dronki ekspansję kolejną robią tutaj, trzeba się wziąć, bo to jest gold, kurczę, musimy się zgrupować albo coś.
Moment, mam tak, dwa fungale się mi robią. Jak wyjdą, to to będzie jakaś tam siła. Taka żałosna, ale zawsze coś. Nie, to jest takie kurde... O, zakupujące się zergi.
Roache.
Super.
Ale ja mam tego.
Detektora też. Dobra, wracaj, wracaj, cofaj, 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 cofaj. Oni teraz uderzą, przeprowadzą główny atak. Ja się modlę, żeby wyskoczyły te moje fungale, które są niestety, są w jakiejś tam fazie. I jak to siądzie, jest, słuchaj, mam fungala, terka, ale będzie pięknie.
No.
No chodź, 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 chodź. I leci.
Nice! O, tak.
Niestety ja się wypstrykałem z jednostek jak debil i to jest za mało.
On ma za dużo...
No niestety to zdecydowało tak smutno. Szkoda. Trochę, jakby daj nam trochę więcej czasu, no to nie jest ten typ gry.
No, tutaj były... Jak na nas i tak całkiem nieźle, jak wiesz, po takiej <laughs> przerwie.
Nie no, błędy były masakryczne. Tak.
Że tyle przeżyliśmy.
Kurde, no to jest...
O. Nie no, my tak naprawdę przegraliśmy, oni w tej chwili mają ekspansję, patrz, tam się imersja, armia kotłuje.
Nie, to ten początek był failowy tak totalnie. Tyle.
Oh. No Six się nam nie zwrócisz.
Ale to są jakieś cienkie też niestety. Kurde, czekaj, gramy w normalne gry. Muszę się tak widzę, że...
<laughs>
Wiesz, o co chodzi. To nie było złe, tylko... To są jakieś dzieci. <laughs> Jaka liga w ogóle zarąbista. Gramy.
Czekaj, bo... <laughs> Ja muszę zerga chyba wziąć.
<laughs> O Boże.
Wrzuciło nam w końcu ligę?
Tak, tak. Nie miałeś?
<laughs> Teraz mam.
Tak.
O mój Boże.